Cześć, cześć, witamy Państwa na kolejnym spotkaniu z obdarowaną i z obdarowanym.
Tak, ze mną, z obdarowanym.
Tak.
Dzień dobry, dobry wieczór, hello.
Mąż przed chwilą stwierdził, że w poprzednim odcinku prawieśmy się pokłócili. I myślę, że to taki był fajny wstęp do tego, żeby opowiedzieć dzisiaj o tym, czy w małżeństwie to ma być racja, czy ma być relacja. Czyli ogólnie rzecz biorąc o tym, co nas różni, co nas, co nas dzieli, ale też łączy.
Ale przepraszam, okazało się, że ty, że ty miałaś rację, ponieważ ty dokończyłaś tak, jak ty uważałaś.
Ja miałam rację, a ty zadbałeś o naszą relację, pozwalając mi mówić jeszcze.
Oczywiście, bo bardzo mi za tym zależy.
<laughs> Cieszę się bardzo. <laughs> Tak, no w życiu tak jest, że nie zawsze się zgadzamy ze sobą, że czasem przychodzą takie punkty, no czasem mniej czy bardziej bolesne, no i trzeba coś, no tak, no trzeba coś zrobić, nie? Albo czegoś nie robić, żeby było dobrze w tej relacji w dalszym ciągu, żeby nikt nie czuł się pokonany, żeby...
A co należy? A co należy robić?
Co należy robić?
Mhm.
Wiesz co, ja sobie tak pomyślałam, może wbrew takim psychologicznym zasadom, takim, takiemu utartemu może podejściu, że jak jest problem, to trzeba coś z tym zrobić. Trzeba się nim zająć, trzeba to omówić, przedyskutować, tak? Zbierać argumenty za czy przeciw przy problemie.
Mhm.
Nie wiem dlaczego, ale ja sobie tak myślę, że, że nie. Że jak jest jakiś problem, to nie możemy pozwolić na to, żeby on nas w jakimś stopniu zdominował, żeby on przesłonił to wszystko, co jest dobre i piękne w relacji, w małżeństwie, to ja, ile dobra i piękna jest w nas, jakim jesteśmy dla siebie darem, jaką jesteśmy dla siebie wartością, bo wówczas o tym się nie myśli, o tym się nie mówi, jeżeli stawiamy na pierwszym miejscu to, co nas dzieli. I ja sobie pomyślałam, że będę promować takie, takie myślenie. Zajmijmy się przede wszystkim tym, co nas łączy, w czym właśnie możemy y, widzieć swoją wartość, y, zarówno w sobie samym, jak i w małżonku. Szukajmy dobra i piękna w sobie. Jeśli będziemy mieć tak, takie wyobrażenie, takie, takie patrzenie na siebie nawzajem, jako kogoś cennego, wartościowego, będziemy potrafili ym, patrzeć na siebie z miłością, to wszystkie takie sporne rzeczy albo załatwimy w formie żartu, albo nie będą one aż tak bardzo ciążyły na tym i pozwolą nam jakby otworzyć się na to, że ja potrzebuję zmiany sama w sobie, żeby coś zmienić.
Mhm.
Pozwoli mi to, aby móc towarzyszyć Tobie w zmianie, prawda? Będąc, nie wiem, bardziej cierpliwą, bardziej, bardziej miłosierną w stosunku do Ciebie, tak? Bo, bo wiem, do czego ma nas to prowadzić. To ma prowadzić do tego, żeby nasza relacja szła do przodu, a nie do tyłu lub też stała w miejscu, zwłaszcza kiedy jest jakiś problem, jakiś, jakiś kryzys. No i musimy dbać o to i poświęcić na to czas, nie? Żeby, żeby skupiać się na tym, co nas łączy. I to mogą być zwykłe, codzienne rzeczy, albo też niecodzienne rzeczy.
A taka mi myśl przychodzi do głowy teraz.
Otóż niejednokrotnie narzeczeni podczas tych spotkań, które prowadzimy dla nich raz w miesiącu, pytają o kryzysy, prawda, że to jest jeden z tematów, który interesuje narzeczonych, młodych ludzi, którzy są na, u progu małżeństwa.
Tak. Może dlatego, że się ich troszkę obawiają, nie?
Pewnie tak, chyba tak.
Że nie dadzą rady.
A taka mi przyś- myśl przyszła do głowy, że kiedy jest na przykład kurs e, nauki prawa jazdy, znaczy na prawo jazdy. Nie wiem teraz, ile jest e, czasu poświęca się na wypadki podczas takiego kursu. Myślę, że nacisk jest na to, żeby uczyć y, przyszłych kierowców tak jeździć, żeby nie było tych wypadków. Więc może tutaj analogicznie do małżeństwa, może nie skupiajmy się na tych problemach i kryzysach, może pewnie będą, ale, ale nauczmy się tak jeździć naszym wspólnym pojazdem, który nazywa się małżeństwo, żeby omijać te, te, te kryzysy.
One mogą blednąć z czasem.
To jest nawiązuje do tego, co mówisz, żeby w taki sposób żyć ze sobą, budować tą więź piękną, więź miłości, jedności, żeby te kryzysy jak będą, pewnie będą, bo się nie będziemy zgadzać we wszystkim, to jest naturalne i bardzo dobrze, że się nie zgadzamy.
Ale też chyba nie musi, chyba też nie musimy się zgadzać we wszystkim.
Nie, no to mówię, bardzo dobrze, że się nie zgadzamy, bo gdybym, gdybyś była podobna do mnie, to byłoby bardzo to nudne, bo ja nie chciałbym mieć obok siebie osoby, która jest podobna do mnie.
Tak.
To byłoby niesłychanie nudne i w ogóle nieciekawe. Więc dobrze, że się będziemy różnić i będziemy mieć różnice zdań, tylko wtedy, kiedy zbudujemy tą mocną więź ze sobą, opartą na miłości, szacunku i wielu innych rzeczach, które są piękne, no to wtedy rzeczywiście te nasze różnice nie będą aż takie wielkie, znaczy nie będą aż tak bolały, bo tak jak mówiłaś przed chwilą, będziemy mieć tak mocno ze sobą, taką mocną więź, że one będą mało i one nie będą przesłaniały tego, co jest między nami piękne, co jest, co, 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 co się rozwija, co nas buduje, co nas łączy.
Tak. I przede wszystkim będziemy umieli patrzeć na siebie jako na my.
Myślę, że tak.
Często jest tak, że jak jest jakiś kłopot, problem, to on dzieli.
No tak.
On, jeśli on jest postawiony, stawiamy go między siebie, to to jesteś ty i to jestem ja.
No.
A to jest nasz problem.
No tak, tak.
Natomiast pamiętasz, byliśmy raz na takim kursie małżeńskim prowadzonym przez naszych znajomych, Staszka i, i Jadzie.
Jadzie.
I oni w jednym właśnie taki, z takich tematów, które poruszały y, trudności w małżeństwie, kryzysy, powiedzieli, żeby spróbować jakby stanąć obok siebie i to, co jest źródłem niepokoju w małżeństwie, to, co jest źródłem podziału, postawić przed sobą. Po to, żebyśmy mogli oboje temu się przyjrzeć, w jakiś sposób oboje to nazwać i, i wtedy zastanowić się, czy To jest rzeczywiście tak, że to on, to ona powinni się zmienić. Czy być może jest to tak, że ja mogę się zmienić i moja zmiana pociągnie za sobą zmianę męża, zmianę żony. Bo ponoć ktoś kiedyś tak mądrze powiedział, że jedyną osobą, którą mogę zmie- którą mogę zmienić w moim małżeństwie, jestem ja sam.
Mhm.
Jestem ja sama po prostu.
Tak, tak.
Więc co ja mogę zrobić, żeby w moim małżeństwie było lepiej? Przy czym mam się upierać, nie wiadomo po co, z czego mogę zrezygnować po to, żeby w moim małżeństwie było lepiej.
Mhm.
Co jest dla mnie aż tak istotne, że tyle czasu y, poświęcam i sił po to, żeby swoją opinię, swoje zdanie jakoś przepchnąć, że musi być tak, jak ja chcę, bo ja mam mieć rację.
Mhm. Tak, jeżeli jest w jakimś konflikcie, czy, czy, czy w, w konflikcie jest tak, że moje, moja racja jest górą, a twoja nie, i ja wygrywam, powiedzmy, to może i ja wygrałem, ale generalnie nasze małżeństwo przegrało.
Hmm. Ale widzisz, jest no coś takiego,
Nasze małżeństwo. I odwrotnie, jeżeli ty wygrałaś, załóżmy jakiś tam konflikt, czy jakąś tam rzecz, na którą, to, to wtedy nie ty wygrałaś, tylko nasze małżeństwo przegrało.
ale jest coś w nas takiego, co tak korci, nie? Żeby tak postawić na swoim, żeby moje było górą.
No, cały czas, cały czas, cały czas.
Lepiej się wtedy czujemy.
Bywa też <laughs> często tak, że małżonkowie o coś się tam kłócą i, i, i próbują swoje zdanie, e, no, żeby było na wierzchu, przeboksować, nazwijmy to. A potem i bardzo to jest gorąca kłótnia, a potem okazuje się, że zupełnie nie pamiętają, o co to poszło w ogóle na, na, na końcu.
Tak.
Wiesz co, ale o co w zasadzie, w zasadzie myśmy się kłócili? Bo od jednego do drugiego przechodzą jakby tematu i już zapomnieli o tym zupełnie, o czym się kłócili, o co się kłócili na początku, i, ale wiedzą, że, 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 że moje ma być na wierzchu.
Tak.
To jest bardzo zły doradca. No, myślę, że, że o, taki doradca, że ja mam rację i, i tyle.
Tak. Taką niezwykle trudną okolicznością, w którym opty- w której optyka nam się zmienia, myślę, że jest również fakt na przykład wypadku współmałżonka, fakt śmierci, kiedy jakby w tym momencie stawiamy sobie przed, przed oczami całe życie i stwierdzamy, że tyle było bzdur, którymiśmy się <laughs> zajmowali, a tak wiele szans zaprzepaściliśmy na to, żeby czynić dobro.
W wypadku. No.
I dlatego to moje, to moje pomyślenie, że skupmy się na tym jednak, co jest dobre, co jest piękne, co nas łączy.
Pewnie, że tak. Absolutnie.
Bądźmy Panu Bogu wdzięczni za ten olbrzymi dar, którym jesteśmy dla siebie nawzajem. Ty dla mnie, jako mój mąż, za każdy dzień przeżyty razem.
Oczywiście. Za każdy dzień, za każdy wspólny dzień. Tak.
I dziękujemy Panu Bogu i sobie nawzajem, koniecznie, prawda?
Tak.
My dziękujemy sobie na co dzień za każdy...
Słowa.
Tak, dziękujemy.
Dziękujemy sobie oczywiście i też tak, kiedy się modlimy rano i kiedy się modlimy wieczorem.
Rano, myślę, że wieczorem też. No, myślę, że warto.
Dziękuję Ci za ten dzień.
No to a propos tego wdzięcznego serca, bo wdzięczne serce to szczęśliwe serce, prawda?
Tak jest, a przecież wszyscy chcemy być szczęśliwi, prawda?
Tak jest. I tym optymistycznym akcentem zakończę tą naszą rozmowę na temat racji i relacji. Tak, dziękujemy Wam za uwagę raz jeszcze i papa, do widzenia, goodbye.
Do zobaczenia. Cześć, pa, pa.